Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 10. materiał z gry Earn to Die 2. Dokładnie tak, moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę w tej cudownej grze. Mamy przed sobą nowe auto i w sumie drugie nowe auto ogólnie w Earn to Die, bo tego również nie mieliśmy w tych fleszówkach, tak samo jak nasze Lamborghini tutaj metalowe. To jest, nie wiem jaki to jest model, tu jest napisane diesel, ale diesel mi się nie kojarzy z samochodem, diesel mi się bardziej z silnikiem kojarzy, czy coś w tym stylu. No nie wiem, jeżeli to jest diesel, to możecie mnie znowu oświecić w komentarzu, jak to przy ostatnich filmach. <laughs> Nauka motoryzacji Mikołaja, tak, dokładnie. Tu jest napisane motors, ale motors, to, że tu jest napisane motors, nie oznacza, że to jest motor, to jest samochód przecież. I petrol, nie wiem. Nie wiem, na oko nawet nie jestem w stanie stwierdzić po samej Polsce, czy to jest jakiś samochód, który na drodze widziałem i jestem w stanie stwierdzić, że to jest model, który znam i powiedzieć, jaki to jest model, ale fajnie, że jest więcej aut w tej grze, które się wyróżniają kolorem, bo przy poprzednich częściach mieliśmy same takie martwe kolory, a tutaj akurat fajne jest to w tej grze, że dostajemy poza takimi klasycznymi kolorami, dostajemy czerwony samochód, dostajemy zielony samochód i żeby było jeszcze piękniej, dostajemy później niebieski samochód. Fajnie, że w tej grze się kolory wyróżniają. Później znowu martwe kolory, później polskie kolory, no i żółte jeszcze dostajemy, nie? Bo, znaczy i tak wywrotka jest żółta sama w sobie, ale no, fajnie, fajnie, fajnie. Na początku sobie kupimy paliwo i jedziemy przed siebie. Jedziemy przed siebie naszym nowym autkiem. Będzie fajnie, będzie fajnie, bo z tego co widziałem, jego ulepszenia wyglądają strasznie podobnie do... Znaczy, nie ma tutaj podobieństwa do niczego, ale mi się te kolory tych ulepszeń, pancerze i tak dalej strasznie kojarzą z takimi leśnymi klimatami, takie leśne, naprawdę leśne, takie deforestowe, można powiedzieć, green hellowe klimaty. <laughs> Green hellowe, jak ten samochód green. O, i mi się skończyło paliwo, pokażę wam na przykład tutaj. To takie właśnie, takie brązowo, o, zielono, mi się to z takimi leśnymi post-apo kojarzy klimatami. I to jest fajne, bardzo mi się podoba. Post taki leśne klimaty, taki leśny wóz. Coś w tym stylu. No dobra, po lasach on nie będzie jeździł, bo są inne do tego, a nawet koła chyba. Nawet nie trzeba mieć samochodu odpowiedniego do lasu, wystarczy mieć odpowiednie koła. Nie wiem, nie znam się, ale kupmy sobie nowe koła, jak już tu mamy tyle kasy. No i to mi się podoba. To się nazywa samochód w grze Earn to Die. Mamy dzień 141. Z tego co pamiętam, ukończenie gry w większości przypadków jest wokół dnia 280, więc można powiedzieć, że już połowa gry jest za nami.
licząc wszystkie podejścia. Więc naprawdę fajnie. Kamerę sobie ustawiłem, jest zajebiście. Powiem wam, że ta moja kamera również jest taka trochę martwa, bo jednak nie widzicie tego, co jest za mną. Nie mówię, że tam coś złego jest, ale jest tak tragiczne tutaj dopasowanie oświetlenia, że i ogólnie jakości kamery. Muszę kamerę wreszcie wymienić. Chyba sobie dopłacę ze swoich do tego celu donate'ów i sobie kupię po prostu sam tą kamerę, bo z tyłu bym chciał, żebyście to zobaczyli, bo wtedy ta kamera fajnie by się wyróżniała, nie? A teraz widzicie taki czarny kwadrat z moją twarzą, z taką ramką dosyć też nie za bardzo przejrzystą i to się można powiedzieć fajny boost. To się można powiedzieć tak, no nie za fajnie wygląda, ale kiedyś to się poprawi, za mną będzie widać. Jak ściany jeszcze zostaną, pomalowane, to będzie widać szarość za mną, będzie to fajnie się mienić. Powiem wam, że dużo lepiej mi się, nawet jeśli mi działał ten green screen, to fajnie jest mieć taką kamerę na górze, w lewym górnym rogu, bo na przykład jak ktoś ogląda powiedzmy na telefonie albo na monitorze, to nie musi się patrzeć w dół. Wystarczy się popatrzeć, znaczy jest w górze. Jak kamera jest w górze, to według mnie, samemu mnie, lepiej się to ogląda. Pytałem też znajomego, co o tym myśli, kiedy ustawiałem OBS-a, że właśnie jak jest kamera na górze, to się dużo lepiej ogląda moim zdaniem i wtedy nie trzeba tak patrzeć w dół, wiecie o co chodzi. Kupmy sobie skrzynię biegów. Więc podoba mi się ta ramka, nie wiem, czy w przyszłości będę przeskakiwał na green screen. Na green screen jest spoko, ogólnie mówię, na usuwanie tła, tak to nazwę. Nie wiem, czy będę przeskakiwał na usuwanie tła, bo wtedy będziecie widzieć tylko mniej mój fotel. To będzie fajne, żeby ukazać powiedzmy całą grę. Przykładowo powiedzmy w takim Wiedźminie, gdzie no jest dużo opcji na ekranie i dużo po prostu lepiej, żeby ta twarz była widoczna najbardziej, bo pokój jest tak naprawdę zbędny. Przy takim R tutaj w lewym górnym rogu mogę sobie ustawić kamerę. No nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jak wam lepiej się ogląda? Czy kamera powinna być na górze, czy na dole? Znaczy nie mówię, że teraz, nie mówię, że teraz, nie mówię, że teraz ma być kamera na dole, czy ogólnie. Ogólnie jak oglądacie większość filmów z jakiekolwiek filmy, to wam się lepiej ogląda, jak kamera u kogoś jest na górze, czy na dole. To mnie ciekawi. Dobra, kupmy sobie teraz silnik i kupmy sobie paliwo, bo idealnie nas stać. Dzisiaj jest dokładnie poniedziałek, kiedy to nagrywam, czyli dzisiaj wlatuje 8. odcinek z Earn to Die, bo ja się tylko wypowiedziałem na komentarze, które były do tam 7, ale no nagrywam z chęci w sumie, wykorzystuję chęć, więc jeszcze nie odpowiadałem na komentarze i raczej już chyba nie odpowiem, bo teraz można powiedzieć Earn to Die jest grą, na której się najbardziej skupiam, bo Intrusion już skończyłem, Happy Room już skończyłem, Zbliżam się też do ukończenia już Dandary, więc teraz Earn to Die jest moją główną grą i w sumie dobrze, bo <laughs> najwięcej mi się chce w tą grę grać. Więc nagrywam po prostu odcinek po odcinku, czerpiąc z tego największą tutaj radość. Kiedyś sobie na te komentarze w końcu odpowiem. Dobra, kupmy sobie wagę, żeby on był lżejszy. Ten samochód. Lżejszy. Nie cięższy, tylko lżejszy, bo o to tutaj chodzi. No. No i lecę, lecę. Dzisiaj myślę, że tak nagram z dwa, nie, z trzy albo cztery odcinki. To może uda mi się dzisiaj nawet ten pojazd ogarnąć, ten niebieski. Bo dzisiaj mam wielką chęć na Earn to Die i chciałbym sobie to ogarnąć dzisiaj, zmontować i wrzucić. No i później fajnie, bo odcinki będą sobie zaplanowane, a kiedy odcinki już z tych gier, które tutaj zacząłem, będą <clears throat> zaplanowane, no to będę mógł się skupić głównie już na Far Cry'u, nie? Zrobiłbym sobie streama z Far Cry'a 5 i skupiał się już od odcinkach Far Cry'a, no i Saints Row'a jeszcze do tego bym miał w zanadrzu, więc nawet byście mieli po 6 odcinków dziennie, rozumiecie to? Po 6 odcinków dziennie. Tego jeszcze nie grali. Ludzie narzekają, w sensie moi znajomi mówią, że po co wrzucać 4 odcinki dziennie, możesz sobie regularność zrobić, tam wiecie, codziennie wrzucać, albo przynajmniej raz w tygodniu to już jest regularność, tylko że mi właśnie nie chodzi o regularność. O, zajebiste. Mi nie chodzi o regularność, tylko chodzi o to, żeby tymi filmami, to że ja wrzucam to po 6 dziennie czasami, chciałbym ukazać na kanale prędkość, z jaką ja przechodzę gry. I na przykład wrzucając odcinek po tygodniu, pomimo tego, że chęć miałem właśnie tydzień wcześniej i nie wrzucając tego filmu, według mnie to trochę słabe jest strasznie. Ja bym chciał właśnie pokazać na bieżąco, jak to wygląda u mnie z graniem, a z racji takiej, że czasami potrafię grać kilka gier na raz, no to też kilka odcinków. Chcę, żeby kanał po prostu był jak ja. Tyle ile gier gram, tyle wrzucam. Jak, nie wiem, powiedzmy przykładowo, bo mi nie chodzi o to, żebyście sobie czekali na 15, żeby ktoś napisał pierwszy, tylko chodzi mi bardziej o to, żeby po prostu szybciej ukazać moje rozgrywki w grze i przykładowo jak danego dnia nagram przykładowo powiedzmy 6 filmów, no to chciałbym te 6 filmów też rzucić. Przykładowo ten tutaj, no wiadomo, nagrywam na zapas, pojawiają się później, no ale wtedy jak jest więcej gier, które nagrywam, to też chciałbym więcej za dnia tych gier wrzucać, nie? I tak rozdzielić sobie, że jest 12, 15, 18, 20, jeszcze myślę nad 8 i 22 i na to przystaje Saints Row i Far Cry 4, więc widzicie, mózg rozwalony. No, ale takie coś mi się podoba i wcale nie jestem przemęczony, czuję frajdę, wy się cieszycie z regularności i tak dalej.
Kupmy sobie skrzynię biegów. A skrzynia biegów robi się tutaj droga strasznie. Widzicie, takie klimaty leśne, ten z tyłu silnik i tak dalej. Fajnie, podoba mi się strasznie to auto. Czerwono oczywiście też było super, ale no nie wiem, jak nazwę. Powiedzmy, ja bym to nazwał jakoś leśnie ten film. Leśne przygody, o. Leśne przygody. Leśne klimaty. Leśne klimaty, tak ten film nazwę. Leśne klimaty. Ui, o mordę jeża. Szkoda, że nie da się w tej grze zaklinować gdzieś, tak wiecie, żeby wiedziecie i będzie klops. Tam było ten ulepszenie na górze, moment. Shit. Dobra, nie uda mi się. Ale tu był cash crate z tego co pamiętam. Dobra, mamy to, mamy to, kupmy sobie silnik, no i jedziemy. Silnik, paliwo, skrzynia biegów dzisiaj. Bardzo mi się podobają tutaj ulepszenia do straży pożarnej. One są całkiem spoko, bo no ich nie było wcześniej, nie było wcześniej ulepszeń takich, wiecie, armorów i tak dalej. A teraz to zajebiście wygląda. Z tego co pamiętam, te duże zombiaki, te gigantyczne już się pojawiają przy wanie chyba, bodajże, albo przy tej straży pożarnej. O, udało mi się pierwszy checkpoint ukończyć. Zajebiście. No dajesz, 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 dajesz. 150 tysięcy. Kupmy sobie kół. O Jezu, i znowu popełniłem ten błąd. A nie, nie popełniłem tego błędu. Zrobiłem sobie zdjęcie do miniaturki. Zrobiłem zdjęcie do miniaturki. Jezu, się wystraszyłem. Dobra. No dobra, w takim razie 165 tysięcy. Nie, chyba. Kupmy sobie i silnik, i paliwo. Jeśli słyszycie mojego psa, no to rodzina właśnie przyjechała. I będzie mi pewnie przeszkadzać w nagrywaniu, więc chciałbym to zrobić szybko. Dobrze, że przynajmniej ten jedyny film udało mi się ogarnąć. Dobra, tak więc... Dawaj. Bijesz rekord. Rekord świata.
O w mordę, o w mordę, o w mordę, dawaj, jedź po tej ścianie. Jedź po ścianie, musiałem boosta zużyć. Cash crate. Nie, nie wjadę tam. <laughs> Nie wjadę tam. No i mi się skończyło. I jeszcze mi podpadało. I jeszcze się przykleił do mnie z tyłu ham. <gasps> Nie, mogę to kupić podwójnie, ale zajebiście. Oh shit. Jedź. Jedź, kurna, jedź. Co, tędy dało się też jeździć? Kurde, nieźle. Jest, udało mi się. Superman. Nie, nie udało się. Cash crate, kolejny. O kurde, zarobki to powinny być ogromne. 200 tysięcy. Ja, dokładnie. I znowu kupujemy i paliwo, i jeszcze raz paliwo. Żeby móc jeszcze dalej zajechać. Później będziemy się w ulepszenia bawić. Miniaturki Zero tutaj są fajne, bo tutaj nie ma tak jak przy innych grach, że trudno jest zrobić miniaturkę. Tutaj są fajne, bo można sobie dać na miniaturkę auta. To jest fajne, żeby dzielić na dwa odcinki, bo i na pierwszej miniaturce widzicie zwykłe auto i na drugiej to już w pełni ulepszone. I to jest fajne. Dobra. Udało mi się zajechać tam. Kupmy sobie... A nic na razie nie będziemy kupować. Cóż. Łeb. Piesek szczeka. Kotka wam jeszcze nie pokazałem.
Ui. Tak, można tym silnikiem sterować w powietrzu. Górą będę musiał pojechać. Któregoś razu. No i ciul. No i ciul. 280 tysięcy. Jeszcze sobie pogrindujmy kasę. Pogrindujmy sobie kasę. Tak z 3 razy możemy zrobić i wydać taki w pełni pieniądze jak ostatnio. Lubię takie rzeczy w grach robić. To jest fajne. I pancerz muszę sobie kupić. Stanowczo. Znowu jestem w tym samym miejscu. No ale dobra. Dobra, nie będziemy zbierać kasy. Wydamy sobie od razu na... Choć w sumie... Wiecie co? A pogrinduję sobie jeszcze. Przedłużę wam trochę film, ale co tam. Udało mi się trochę górą pojechać na skróty.
No w mordę, jedź, no nie. Ale pobiłem tam, przyjechałem na czymś. 570 tysięcy, jeszcze raz. Dobijmy tak do miliona. Za milion jest chyba w tej grze osiągnięcie, tak mi się wydaje. Albo za miliard to był. Bilion, czyli za miliard to jest osiągnięcie. Później za te ulepszenia zrobimy ostatecznego rana. Bo tak czy siak byśmy musieli zrobić mnóstwo tego. Zobaczymy, jaki będzie przeskok wydajności. Smash thousand, nie. Dobra. Dostałem osiągnięcie na Steamie, żeby zmiażdżyć 10 tysięcy zombiaków. Fajnie, lubię, podoba mi się. Ja, te skrzynki to wkurzają tutaj. Kurczę. Te skrzynki wkurzają. Dobra, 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 dobra. Bez już jajec. Kupujemy tak. Dwa razy paliwo. Silnik. Pancerz. I boosta. Dwa razy paliwo, silnik, pancerz i boosta. No i zobaczmy, jak daleko teraz zajedziemy. Crate, crate, crate. To jest chyba drugi crate. No nie. Walić tego crate'a.
Nie. Jedź. Jest kolejny crate. Jedź. Jedź, nie. Fuck. Wiedziałem, że coś mnie spowolni. Ale dobra. Nieważne. Pancerz? Kurde, nie chcę pancerza. Kupię sobie... Nic nie kupię. Nic nie kupię, będę miał na kolejny film. <laughs> Nic nie kupię. Znaczy ja bym tam dojechał, nie? Tylko się opierdzielałem po drodze. Ja bym tam dojechał. Zatura to czarna dziura. Nie wiem, czemu wspominam o Zaturze. Nachodzi mi ochota na ten film. A zaraz sobie go obejrzę, bo cały czas teksty z niego powtarzam. Macie tak czasami, że przypomina wam się jakiś film, który oglądaliście kiedyś, ale zamiast go obejrzeć, to zapominacie o tym, że sobie przypomnieliście o nim, ale powtarzacie pod nosem teksty z tego filmu, bo pamiętacie dokładnie teksty. I tak sobie powtarzacie, powtarzacie w kółko, aż zaczyna was to wnerwiać. Powiedzmy przykładowo z Avengersów, jak się powtarza teksty. I zaczyna was to wnerwiać, że powtarzacie cały czas te teksty, że was mucz po prostu powtarza te teksty, a później już na końcu oglądacie w końcu film. Zatura to czarna dziura. Nie. Pierdzielone kartony. Dobra. Cash crate. Kish crate. Dawaj, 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 jest! No nie! Byłem centralnie przed tą stacją. Oh no, najgorzej, najgorzej na świecie po prostu. Engine. Albo nie engine. Transmission. Dwa razy. Teraz powinienem na spokojnie tam dojechać.
Masakra. Masakra. Będzie ze mnie kierowca prawdziwy. Jak ja w żadnej grze nie umiem niczym kierować. Ani łodzią podwodną, ani... No. Jak mnie wkurzają te skrzynki w tej grze. No, bez jaj, no, co to jest? Co to ma znaczyć? Okej, jestem tu. Jedź, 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 jestem, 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 udało się. I co? I mamy checkpointa. Aha, to jest stacja paliw, dobra, okej. Czyli zatankuję po drodze, dobra. Czaję, rozumiem. W porządku, moi drodzy. To będzie na tyle w tym odcinku 10 z Earn to Die 2. Za chwilę nagrywam kolejny. No i co? Gra się świetnie. Mamy leśny wóz, leśne klimaty. No i co? Widzimy się kolejnego dnia, bodajże w czwartek o godzinie 15.